Ja mam 50 zł i ty masz 50 zł. Ktoś inny 50, ktoś inny 100 zł. Osobno niewiele będziemy mogli za to kupić, ale razem prawdopodobnie uda nam się zainwestować w jakieś ciekawe przedsięwzięcie.
Pomysł jest prosty. Do jednego portfela wiele osób wpłaca swoje czasami drobne oszczędności. Wynajmują w pewnym sensie profesjonalistę, kogoś, kto cały czas siedzi na rynku i zarządza tymi pieniędzmi. Dzięki temu mogą zarabiać na giełdzie, ale nie muszą się tym zajmować bezpośrednio.
I tak właśnie działają fundusze inwestycyjne. Nawet niewielkie pieniądze wpłacane przez firmy oraz osoby prywatne tworzą znaczny kapitał, który umożliwia inwestowanie w instrumenty niedostępne dla tych, którzy mają mało środków. Fundusz inwestycyjny można porównać do tortu. Ja mam mąkę, ktoś inny cukier. Sprzedając te produkty oddzielnie zarobię mniej niż łącząc je i tworząc ciasto.
Tort środków finansowych, które otrzymuje fundusz, zarządzający dzieli na części. Dlaczego? Dlatego, żeby było bezpieczniej. Część w funduszu zrównoważonym, powiedzmy połowa środków lokowana jest w bezpieczne papiery, w obligacje rządowe, reszta w akcje. I tutaj też są podziały, to znaczy nie inwestujemy wszystkiego w akcje jednej spółki, inwestujemy w akcje wielu spółek.
Funduszem zarządza Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych. Utworzenie towarzystwa wymaga zgody Komisji Nadzoru Finansowego. W TFI pracują licencjonowani doradcy inwestycyjni, których zadaniem jest zyskowne i bezpieczne inwestowanie środków funduszu. Śledzą oni na bieżąco zmiany cen instrumentów finansowych, analizują sytuację gospodarczą, gromadzą prognozy. Słowem wykonują wiele czynności, na które potrzeba dużo czasu i wiedzy, którą nie zawsze mają drobni inwestorzy. Jeśli cały fundusz porównamy do tortu, to jednostki uczestnictwa będą kawałkami tego tortu. Przyjmujemy, że jednostka kosztuje 50 zł. Przyjmijmy, że 20 inwestorów zakupiło po jednej jednostce i wydali na nią 50 zł. W sumie zebrano 1000 zł kapitału, który jest zainwestowany przez doradców TFI. Po kilku tygodniach inwestycja przynosi 10% zysku, czyli cały kapitał wart jest teraz 1100 zł. Każda jednostka uczestnictwa kosztuje teraz 55 zł. Jeśli byśmy ją teraz sprzedali, zarobimy 5 zł. Trzeba tylko pamiętać, że od zysku będzie trzeba zapłacić tak zwany podatek Belki. Gdybyśmy chcieli ją teraz kupić, musimy zapłacić więcej niż na początku, czyli 55 zł. Inwestując w fundusze, musisz mieć świadomość opłaty pobieranych przez fundusze. Opłata manipulacyjna jest pobierana najczęściej przy nabywaniu lub odkupywaniu jednostek uczestnictwa w funduszach.
Z opłaty tej finansowane jest zazwyczaj wynagrodzenie dystrybutorów funduszy. Opłata potrącana jest z kwoty przeznaczonej na zakup jednostek, a jej wysokość zależy od typu funduszu, wielkości kwoty przeznaczonej na zakup jednostek oraz sposobu dokonywania wpłat. Do opłat manipulacyjnych zaliczamy także opłaty związane z konwersją środków pomiędzy funduszami tego samego towarzystwa. Opłata liczona jest zazwyczaj od wartości aktywów w danym dniu wyceny, przez co bezpośrednio wpływa na wycenę jednostek uczestnictwa. Opłata za zarządzanie może zawierać również koszty, które nie są bezpośrednio związane z zarządzaniem, ale które Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych musi ponieść, aby fundusz mógł funkcjonować. Są to na przykład opłaty związane z agentem transferowym czy bankiem depozytariuszem. Wyniki inwestycyjne funduszy, które są publikowane w mediach, uwzględniają w swojej wartości zarówno opłatę za zarządzanie, jak i wcześniej wspomniane koszty.
Działają różne typy funduszy, począwszy od funduszy obligacyjnych, które inwestują w obligacje rządu polskiego czy też rządów zagranicznych, poprzez fundusze mieszane, zarówno stabilnego wzrostu, jak i zrównoważone, posiadające w swoim portfelu zarówno akcje, jak i obligacje, a skończywszy na funduszach agresywnych, które inwestują na rynku akcji.
Wybierając fundusz, warto zapoznać się z prospektem informacyjnym. Z niego dowiemy się o strategii i ryzykach. Prospekt jest dokumentem darmowym.
Zainwestować w fundusze inwestycyjne można zarówno poprzez bezpośredni kontakt z doradcą finansowym, chociażby poprzez odwiedzenie najbliższego banku, czy spotkanie się z doradcą finansowym w firmie doradztwa finansowego, ale także można skorzystać z platform internetowych, które oferują możliwość bezpośredniego nabycia jednostek funduszy inwestycyjnych.
Wyceny jednostek funduszy inwestycyjnych podawane są codziennie w mediach. Można na ich podstawie ocenić, czy nasza inwestycja spełnia nasze oczekiwania, czyli czy przynosi na tyle wysoki zysk, jak zakładaliśmy.